Święty Jan Paweł drugi w liście na trzecie tysiąclecie Tertio Millennio Ineunte napisał takie słowa, że jedynym programem duszpasterskim Kościoła jest kontemplowanie oblicza zmartwychwstałego Chrystusa. I tego uczy nas Matka Boża, ta z dzisiejszej Ewangelii, biegnąca z dobrą nowiną do swojej krewnej Elżbiety, przepełniona Duchem Świętym, przepełniona nadzieją. Biegnie, aby oznajmić tajemnicę, którą objawił jej Bóg i to, że w sobie nosi życie. I po narodzeniu Syna Bożego ona kontempluje najpierw to małe dziecko, twarz tego małego dziecka, a potem twarz dorosłego Jezusa, który rozpoczyna swoją misję. To wpatrywanie się w Niego, to towarzyszenie Synowi. Tutaj dla nas ona jest nauczycielką wiary, ale też nauczycielką ufności i głębokiej nadziei. W dzisiejszym pierwszym czytaniu w Pieśni nad Pieśniami słyszymy słowa: Ukaż mi, Panie, swą twarz, daj mi usłyszeć swój głos. To słowa, które natchnęły bardzo mocno ojca Jana Górę, naszego kochanego duszpasterza, współbrata, który napisał je, umieścił je na swoim obrazku prymicyjnym. Słowa, które towarzyszyły mu przez całe życie, aż do ostatniej odprawianej mszy. Dzisiaj jest rocznica jego śmierci. Ciągle mamy w uszach, w pamięci wielką wdzięczność dla jego posługi. Słyszymy jego słowa gdzieś z przeszłości. To jego wskazywanie drogi, pełne nadziei. I sam napisał o tym w ten sposób w swoim komentarzu do Pieśni nad Pieśniami.
Nigdy nie podejrzewałem, że właśnie te, a nie inne słowa staną się mottem mojego powołania w kapłaństwie i w zasadzie całego mojego życia. Na obrazku prymicyjnym kazałem wydrukować: ukaż mi swoją twarz, daj mi usłyszeć Twój głos, i dodałem od siebie: dla Ciebie przecież żyję, mówię i śpiewam. Ze swojej strony obiecywałem poświęcić tej sprawie moje życie, moje mówienie i mój śpiew. Poszukiwanie Bożego oblicza i nadsłuchiwanie Jego głosu zajęło mi całe moje kapłańskie życie, napełniło mnie szczęściem i sensem. Czerpał z tego siłę, aby innych prowadzić do Boga, aby innym przekazywać głęboką nadzieję. Tą nadzieją napełniony dzielił się z innymi. Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu raz jeszcze za Jego życie, za Jego posługę.